O tym, że po <clears throat> 100 z czymś latach demokracji w Stanach Zjednoczonych polityką rządzą idioci i feministki, no to miałem okazję się przekonać, bo byłem w Departamencie Stanów i rozmawiałem z tymi ludźmi. No ale myślałem, że w Europie jest tradycja, prawda, Talleyranda, Metternicha, księcia Andrasz i Krasnachorka, no, księcia Gorczakowa, no, są jakieś silne, to myślałem, że to jest, niestety, proszę Państwa, jak brałem udział w przesłuchaniu pana Jana Hahna, kandydata na komisarza do spraw tam polityki zagranicznej między innymi Unii Europejskiej, to stwierdziłem z przerażeniem, że on jest z tego samego tutaj szczepu, co cała ta Unia. To w ogóle jest tak, że wszyscy jak przemawiają, to mówią tak, czy będzie pan, panie ministrze, dbał o rozwój demokracji? Ja oczywiście będę dbał o rozwój demokracji. A co pan zrobi w obliczu konfliktu w Gazie? No, będę dbał o rozwój demokracji, dbał o prawa kobiet, prawda? A co pan zrobi w takim tam? No to no, będę dbał o rozwój demokracji, prawa homoseksualistów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak człowiek sobie dzielnie brnął. Ja mu nagle zadałem jakieś pytanie konkretne i jak państwo to widzieli może na moim Facebooku, człowiek zupełnie został zbity z pantałyku. Nie miał pojęcia, co odpowiadać, wahał się nad każdym słowem. W końcu wybełkotał, że no on nie może odpowiadać na hipotetyczne możliwości. Znaczy, polityka zagraniczna musi się liczyć właśnie na wszystkie hipotetyczne możliwości. A poza tym to Unia Europejska ma ogromną siłę moralną i to nie z Unii będą się śmiać, tylko Unia się będzie śmiać ze wszystkich wrogów. Więc <laughs> muszę powiedzieć, że wzbudziło tu jakiś taki negatywny entuzjazm ludzi, którzy oglądają mojego Facebooka. No bo człowiek zrobił z siebie no, kompletnego zupełnie niedorajdę umysłowego, mówiąc najdelikatniej. Ale sprawa, zostawmy człowieka, no już na pewno zostanie mianowany komisarzem, więc już zostawmy go w spokoju. Natomiast sprawa Białorusi wymaga pewnego omówienia. Otóż przez dłuższy czas walczyłem z opinią publiczną, bo wszyscy tłumaczyli, że pan Łukaszenka to jest po prostu agent pana Putina, prawda? Więc ja mówiłem, że nie, że jego ekscelencja Łukaszenka, on właśnie walczy z jego ekscelencją Władimirem Putinem, że gdyby zabrakło pana Łukaszenki, no to wtedy Białoruś by została niewątpliwie wchłonięta przez Rosję z lekką pomocą małych zielonych ludzików albo czegoś takiego. Ale myślę, że nawet bez tego pozbawiono pana Łukaszenki tej ostoi, prawda, niepodległości, Białoruś by została wchłonięta przez Rosję, na co ja nie mam ochoty, bo ja bardzo lubię Rosję, ale im dalej jest od Polski, tym się lepiej czuję i przyjaźniejsze stosunki mam z Rosją. Zawsze z sąsiadem ma się gorsze stosunki, prawda? No i No, proszę Państwa, dlatego właśnie powinniśmy reżim Łukaszenki podtrzymywać. Czy lubimy go, czy nie, to nie ma żadnego znaczenia. Ale jego ekscelencja Aleksander Łukaszenka jest jedynym gwarantem niepodległości Białorusi. Nie dlatego, że on kocha Białoruś, tylko dlatego, że będzie walczył o swoje stanowisko. Po przyłączeniu do Rosji będzie numerem 2 w najlepszym razie, a po 2 latach go wyrzucą. A tu jest numerem 1. Żaden numer 1 nie chce być numerem 2. I walczyłem z tym i proszę Państwa, co się okazało? Okazało się, że wyszły na jaw WikiLeaks, czego już nikt w Polsce nie czyta. Przecież po to ci ludzie z narażeniem no, życia dosłownie zdobyli ten pan Manning, prawda, ogłosili te WikiLeaks, żeby się dowiedzieć, co mówią różni politycy naprawdę. No i z tego WikiLeaks, możecie Państwo się dowiedzieć już 2 lata temu, że pan, już nie mówię ekscelencja, tylko wielce czcigodny Radosław Sikorski, mówił o tym dokładnie tak samo jak ja, ale w prywatnych rozmowach oczywiście, a nawet w oficjalnych depeszach, ale wewnętrznych, tajnych depeszach do Warszawy, czy z Warszawy do ambasadorów, prawda? Natomiast publicznie mówił, że no, Łukaszenkę to trzeba się pozbyć, ale no, tak naprawdę Warszawa paralizowała wtedy wszystkie działania na rzecz demokratyzacji Białorusi i pozbycia się pana Łukaszenki. To po prostu była słusznie. Po prostu była słusznie. No niestety te WikiLeaks nam trochę tutaj przeszkodziły. No i to na pewno był jeden z powodów, dla których pozbyto się pana Sikorskiego, który przecież naprawdę miał zupełnie inne poglądy na temat sojuszu polsko-amerykańskiego niż oficjalnie głosił z trybuny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, odszedł honorowo na pozycję numer 2 w państwie, więc właściwie nic złego mu się nie stało. Ale to pokazuje, jak niebezpieczne jest, jak na jaw wychodzą prawdziwe opinie ministrów. No, mimo wszystko oficjele państwowi no, muszą mieć możliwość, mieć ten luksus, że jak wysyłają prawdziwą opinię z Warszawy do Paryża, to ona nie wpadnie w łapy obcego wywiadu, albo, co nie daj Boże, dziennikarza, że lepiej jak wyjdzie dziennikarza, jak wpadnie w ręce obcego wywiadu, to my nie wiemy, że obcy wywiadu ma tę wiadomość czy nie, a jak wszyscy ogłoszą, to wiadomo, że ma, prawda? Więc przynajmniej coś wiemy. Także, proszę Państwa, ja teraz pojadę na Białoruś na pół dnia, tam jest takie seminarium na temat Polska Wschód, zapomniałem nawet nazwy, przepraszam bardzo, to jest tuż, tuż za granicą, w Brześciu. Pojadę i wywęszę, natomiast chcę powiedzieć, że ta współpraca z Białorusią, Ukrainą, Litwą jest dla nas bardzo potrzebna. Ja jestem zwolennikiem oparcia się właśnie o Litwę, Białoruś, Ukrainę, Słowację, Czechy, prawda, Węgry przede wszystkim, a nie o Niemcy, Stany Zjednoczone czy Chiny. Oczywiście w ostateczności chcemy mieć Chiny, bo zawsze to jest graniczy z Rosją, prawda? Mogę chcieć ze Stanami Zjednoczonymi, ale tak naprawdę Polska powinna budować obóz samodzielny, takie Międzymorze, właśnie w oparciu o tradycję jagiellońską, czyli Polacy, Białorusini, Ukraińcy, Litwini, Węgrzy, Czesi, Słowacy, może Rumuni. Założenie silnego obozu, który byłby a nie rosyjski, nie niemiecki, byłby takim buforem między Imperium Rosyjskim a Imperium Niemieckim. Oczywiście oba te państwa się starają, żeby taki bufor nie był zbyt silny, no ale to my musimy to zrobić, żeby go zmontować. Z tym, że musimy przekonać naszych partnerów, że nie jesteśmy wariatami. No bo jeżeli na przykład premier Słowacji, premier Czech, premier Węgier ogłaszają, że dezinteresową w sprawie Ukrainy, że to nam niczym nie grozi, a Polska straszy cały Zachód, że za chwilę tutaj wojska rosyjskie wylądują w Warszawie, Berlinie i Paryżu, no to wychodzimy na niewiarygodnych w oczach Czech, Węgier, tak, a także innych krajów. Także musimy, zamiast krzyczeć przeciwko Rosji, musimy zbudować obóz, który by się był w stanie przeciwstawić i Niemcom, i Rosji. I to jest zadanie dla przyszłego państwa polskiego, bo obecne jest tak słabe, że niczego już niestety nie zrobi.